Dzień dobry Państwu. Witamy bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z cyklu Spotkanie z Prawnikiem w ramach zorganizowanej przez nasze Stowarzyszenie Akcji Internetowej DOGMA Pomoc. Moim dzisiejszym gościem jest Pani Edyta Grymel, radca prawny, doradca obywatelski oraz mediator współpracujący z naszym stowarzyszeniem.
Witam Państwa.
Tematem naszego dzisiejszego spotkania będą ustalenie kontaktów z dziećmi, między innymi jeżeli chodzi o rodziców, a także o dalszą rodzinę. Pani Edyto, czy często zdarza się, że z takim problemem zgłaszają się do Państwa, do punktów klienci?
Owszem, nie jest to problem tak częsty jak same rozwody. Niemniej wiele spraw, z którymi dzwonią ludzie do naszych punktów, to są właśnie problemy dotyczące kontaktów z dziećmi, realizacji tych kontaktów. Państwo mają problemy począwszy od rozumienia, właściwie rozróżnienia pojęcia władzy rodzicielskiej a kontaktów z dziećmi, po konflikty dziejące się między samymi rodzicami, nie tylko między byłymi małżonkami, bo przecież kontakty z dziećmi to tematyka niekoniecznie tylko porozwodowa czy okołorozwodowa, ale również tematyka osób, które nigdy w formalnym związku ze sobą nie były, natomiast łączy ich wzajemnie wspólne dziecko. Więc tak, ludzie dzwoniący wielokrotnie nie wiedzą, od czego zacząć, nie wiedzą, jak rozpocząć, właściwie można to nazwać walką o swoje. Są przekonani, że jeżeli już raz coś w temacie kontaktów z dziećmi zostało przez sąd uregulowane, to temat jest zamknięty i nie do ruszenia, podczas gdy każde orzeczenie obejmujące problem kontaktów z dziećmi można zmienić. Trzeba skontaktować się z prawnikiem, który pomoże w tym temacie podjąć pierwsze kroki, który poprowadzi i który powie, od czego w ogóle zacząć, bo Państwo z tym najczęściej mają problem, mają kłopot. Dzwonią i mówią, że nie mają kontaktu z dzieckiem od pół roku, od kilku miesięcy, albo że dziecko nie jest na ten kontakt wydawane i co teraz, bo wszystko zostało ustalone w taki, w taki, w taki i w taki sposób. No i są święcie przekonani, że temat jest zamknięty, niewzruszalny, a właściwie niewiele trzeba, żeby jeszcze raz walczyć o swoje przy oczywiście zmienionej sytuacji, w okolicznościach nowych, które determinują to, żeby orzeczenie w zakresie kontaktów zostało zmienione.
Najczęściej takie kontakty są regulowane przez sąd. Czy jest jakiś inny sposób, jakaś inna możliwość właśnie regulacji tych kontaktów?
Proszę Państwa, im więcej sami uzgodnicie, im więcej będziecie w stanie zrealizować w porozumieniu z drugim rodzicem, tym problem będzie mniejszy. Znaczy, każda z osób, która zaczyna walczyć o kontakty z dziećmi, chce formalnego uregulowania danego stanu faktycznego, więc summa summarum wszystko i tak kończy się w sądach. Nawet jeżeli państwo rodzice między sobą dochodzą do porozumienia, a to jest najlepsza opcja, to i tak chcą, żeby formalnie dana regulacja znalazła sankcje, więc jeżeli ustalają, dochodzi do takiej sytuacji, że są w stanie porozumieć się między sobą, znajdują dialog i potrafią uzgodnić wiele kwestii, bo przecież kontakty z dziećmi to jest mnóstwo zagadnień, które trzeba między sobą wspólnie ustalić, to chcą, żeby finalnie sprawa została zatwierdzona przez sąd. Natomiast nie ulega wątpliwości, że im więcej Państwo będziecie w stanie, rodzice, uzgodnić między sobą, siadając przy jednym stole, spokojnie rozmawiając, a jeżeli to nie jest do zrealizowania, to przez mediatora. Im więcej jesteście w stanie Państwo wspólnie wypracować, tym procedura sądowa będzie prostsza. Nie będzie konfliktu, nie będzie stresu na sali, nie będzie eskalacji tego konfliktu przed samym sądem. Więc jest sposób na to, żeby oczywiście te kontakty regulować inaczej, aniżeli przez salę sądową, ale w większości przypadków tak czy inaczej rodzice chcą, żeby ostatecznie każde porozumienie znalazło pieczątkę sądu.
W tym miejscu chciałabym tylko dodać, że oczywiście Państwo możecie skorzystać z nieodpłatnej mediacji, która również świadczona jest w punktach nieodpłatnej pomocy prawnej i poradnictwa obywatelskiego. Nasi prawnicy, mediatorzy i doradcy obywatelscy mogą w każdym momencie Państwu pomóc. Najlepiej, jeżeli to jest jeszcze przed właśnie rozpoczęciem procedury sądowej, przed rozprawą, także my zachęcamy na takie właśnie mediacje przedsądowe, umowne, gdzie Państwo sobie możecie wcześniej ustalić między sobą kwestie właśnie między innymi kontaktów z dziećmi i z taką ugodą mediacyjną możecie Państwo udać się do sądu, gdzie sąd po prostu zatwierdzi tę ugodę i będzie to wszystko, że tak powiem, zgodne z prawem, jeżeli Państwo potrzebujecie.
Tak, ponieważ taka ugoda ma walor wyroku, więc możecie być Państwo bezpieczni, jeśli chodzi o konsekwencje i skutki nierealizowania jej w późniejszym okresie.
Dokładnie. Pani Edyto, a co w takiej sytuacji, jaką rolę w całym tym ustaleniu, powiedzmy, kontaktów odgrywa dziecko?
Najważniejszą. I niestety rodzice o tym zapominają. Moje doświadczenie zarówno z praktyki prywatnej, jak i z dyżurów w punktach nieodpłatnej pomocy prawnej wskazuje, że bardzo, bardzo ważną rolę w całej sytuacji odgrywa mądrość rodziców. Wielokrotnie rodzice wychodzą z założenia, że jeżeli mają dziecko 5- czy 10-letnie, no to ono ma już swój rozum, rozumie sytuację i zdaje sobie sprawę z tego, co się między rodzicami dzieje. Więc proszę Państwa, niestety tak nie jest. 5-letnie dziecko będzie wasze rozejście rozumiało umysłem pięciolatka. 10-letnie dziecko będzie wasze rozejście rozumiało umysłem dziesięciolatka. I nie oczekujcie Państwo, że dziecko zostawione samo sobie w konflikcie, jaki toczycie z drugim rodzicem, poradzi sobie. Nie poradzi sobie. Bardzo ważną rzeczą jest to, żeby rodzic dziecko przez rozejście z drugim rodzicem przeprowadził, pomógł rozmową, nie wiem, czynem, czymkolwiek, żeby dzieciak nie zostawał sam. Zaczyna się od konfliktu lojalności, a kończy poważnymi konsekwencjami w życiu dorosłym dzieci z rodzin, które się rozpadły. I nie ma znaczenia, proszę Państwa, czy byliście małżeństwem, czy żyliście w konkubinacie. Jeżeli walczycie o dziecko, mądry rodzic to taki, który własne zarzuty wobec drugiej strony schowa do kieszeni, a priorytetem, jakim będzie się kierował, będzie to dziecko, które wspólnie z tym drugim rodzicem ma, które się urodziło, które widzi, które słyszy i które czuje. Więc pamiętajcie Państwo, że dobro dziecka to nie jest tylko i wyłącznie element, jaki powinien przyświecać czynnik sądowi rozpoznającemu sprawę, ale w głównej mierze rodzicom, którzy mają obowiązek przeprowadzić dziecko przez to rozejście. Oczywiście nie mówię tutaj o skrajnych przypadkach, kiedy rozejście się rodziców to jest wybawienie dla dziecka, bo jest przemoc, bo jest maltretowanie, bo są gwałty, bo są osobiste dramaty i to rozejście się rodziców to jest błogosławieństwo tak właściwie. Mówię o tych sytuacjach, kiedy rodzice byli, kochali się, mieli wspólne dziecko i nagle kochać się przestali, a zapominają w całym konflikcie i we wspólnych żalach o tym, że ten maluch wszystko widzi i niestety czuje i rozumie tylko i wyłącznie na własny sposób.
Kochani, pamiętajmy o tym, że dzieci też mają uczucia.
I ich uczucia są najważniejsze przy takich sytuacjach i
Dzieci słyszą, proszę Państwa, dzieci słyszą.
warto je spytać również, co one myślą na temat kontaktów, czy z którym rodzicem chciałyby zostać, jak często chciałyby widywać drugiego rodzica i uwzględnić to przy rozprawach sądowych, przy właśnie ustalaniu tych kontaktów z dzieckiem, ponieważ dziecko będzie cierpiało, jeżeli my się zaprzemy i stwierdzimy, że nie, nie, nie będziesz się widywał tak często z ojcem, z matką, ponieważ ja sobie tego nie życzę. Spytajmy dziecka, co ono sobie życzy. Pani Edyto, mam też takie sytuacje, że często po takich ustaleniach między rodzicami dochodzi do sytuacji, że od dziecka ograniczone są inne osoby. Przypuśćmy, że dziadkowie. Czy dziadkowie też mogą iść do sądu i walczyć o to, żeby mieć kontakt z własnymi wnukami?
Oczywiście, dziadkowie również. Ja co prawda nie spotkałam się w swojej praktyce z takim przypadkiem. Nie przypominam sobie również żadnej rozmowy z dyżurów w punktach nieodpłatnych porad prawnych, ale tak, dziadkowie to są osoby, które również, tak jak rodzic, mogą walczyć o ustalenie kontaktów z dziećmi. No, będą musieli ponieść takie same opłaty z tego tytułu jak normalny rodzic, będą musieli wykazać się jakimś pomysłem na pewno i propozycją na to, jak to wszystko ma wyglądać i ma być realizowane. No i nie ulega wątpliwości, że w pierwszej kolejności sąd będzie brał tutaj pod uwagę to dobro dziecka i wszystkie okoliczności towarzyszące. Natomiast tak sobie teraz na szybko myślę, dlaczego tych spraw nie jest tak wiele. Może w ten sposób. Każdy z rodziców, który przechodzi przez problem i tematykę kontaktów z dzieckiem i domagania się tych kontaktów z drugiej strony, w momencie, w którym kontakt realizuje, wielokrotnie może nie mieć czasu na to, żeby w danym konkretnym dniu z tym dzieckiem rzeczywiście czas spędzić, choćby weekendy. Często jest tak, że rodzic, który realizuje kontakt od razu, znaczy no nie od razu, no ale wykorzystuje czas jemu dany na to również, żeby dziecko widziało się z dziadkami i pewnie dlatego ten mechanizm tutaj jakby zaskakuje, działa i w jaki sposób się sprawdza. I pewnie jest to przyczyna, dla której no, dziadkowie tak czy inaczej z dziećmi się, ze swoimi wnukami się widują. A sytuacje, kiedy mieliby wystąpić o to, żeby sąd zajął się ich przypadkiem, to pewnie Rzadkie, ale jednak sytuacje, które mogą zaistnieć. I tak, proszę Państwa, jak najbardziej. Wniosek do sądu i...
Być może dziadkowie po prostu nie walczą też w tej kwestii. Może nie wiedzą, że mogą,
A z pewnością, tak.
więc warto.
Myślę, że tak, że jest to, że może to być jeden z czynników, których nie są po prostu świadomi swoich praw, nie wiedzą, że im się też należy, albo nie chcą najzwyczajniej w świecie dorzucać do ognia. Po prostu.
Być może, jak się małżonkowie kłócą, byli małżonkowie czy partnerzy, to często dziadkowie odchodzą na bok, żeby nie doliwać.
Żeby był spokój, żeby nie zaogniać sytuacji.
Dokładnie.
Pewnie tak, ale tak, szanowni dziadkowie, macie również do tego pełne prawo.
Wspomniała Pani wcześniej, że są sytuacje, kiedy ten kontakt nie jest realizowany. Jedna ze stron ogranicza drugiej stronie. Czy polskie prawo w jakikolwiek sposób pomaga tym rodzicom w uzyskaniu, właśnie w egzekwowaniu swojej realizacji kontaktów z dzieckiem?
Tak, są instytucje, które ku temu służą i to nie tylko działanie w stronę uniemożliwiam kontakt drugiemu rodzicowi, to również działanie w przeciwną stronę, czyli w sytuacji, w której jeden z rodziców oczekuje, że ten drugi, skoro się zobowiązał i skoro się ze mną umówił, że dzisiaj zabiera córkę i syna, nie pojawia się. No i to są dwie sytuacje, ale tak, polskie prawo przewiduje coś, co nazywa się po pierwsze zagrożeniem zapłaty określonej sumy pieniężnej na rzecz drugiego rodzica, a potem drugi etap, nakazanie zapłaty tejże sumy pieniężnej. Więc mamy z jednej strony możemy skorzystać z czegoś, co nazwijmy ostrzeżeniem, to znaczy, jeżeli przykładowa sytuacja, mama sprawuje wiodącą opiekę nad córką, tata jest rodzicem, któremu te kontakty są w taki czy z którym te kontakty są w taki czy w inny sposób uregulowane i tata upomina się o to, żeby z dzieckiem widywać się częściej. Mama to blokuje. Więc taki tato może wystąpić do sądu z wnioskiem o zagrożenie zapłaty określonej sumy pieniężnej przez mamę za to, że nie pozwala na widzenie z tatą, ale może być również sytuacja odwrotna, czyli mama, która sprawuje wiodącą opiekę nad dzieckiem, nie jest w stanie wyegzekwować od taty tego, aby pojawił się na widzenie w terminach, w których powinien się pojawić. I ona również może wystąpić do sądu z wnioskiem o zagrożenie taty Zagrożenie wobec taty zapłaty określonej sumy pieniężnej. I praktyka sądowa jest taka, bo padnie pytanie, a ile tych pieniędzy? Ile, jaką kwotę, o jakiej kwocie rozmawiamy? No, praktyka jest taka, że ma to być kwota, proszę Państwa, dotkliwa. Nieważne, czy dotkliwa dla mnie to jest 200 zł, czy dotkliwa dla mnie to jest 1000, to ma być kwota, która w tego drugiego rodzica uderzy. No więc po pierwsze zagrożenie, a w sytuacji, w której mimo tego zagrożenia, mimo postanowienia sądu o zagrożeniu karą pieniężną, zagrożeniu nawet nie karą pieniężną, przepraszam, zagrożeniu zapłatą określonej sumy pieniężnej na rzecz drugiego rodzica, w dalszym ciągu sytuacja się nie klaruje i problem się ponawia, wtedy ten rodzic występuje już o ukaranie przez sąd, o nakazanie zapłaty określonej sumy pieniężnej, w zależności od tego, ile tych nadużyć czy niezrealizowanych kontaktów w międzyczasie było pomiędzy zagrożeniem a postanowieniem nakazującym zapłatę, mnoży się tą kwotę przez ilość tych nadużyć, no i może się okazać, że całkiem sporo temu rodzicowi trzeba będzie zapłacić. Nowelizacja kodeksu rodzinnego, która gdzieś tam w tyle, o której można słyszeć i którą można przecież przeczytać na stronach Sejmu, już zakłada możliwość penalizacji takich sytuacji, czyli no, do polskiego prawa może w końcu wkroczyć kara wymierzana przez sąd karny, to znaczy kara pozbawienia wolności, kara grzywny za nierealizowanie tychże kontaktów, a więc gdzieś temat jest mocno dyskusyjny, tak.
Piętnowany.
Więc należy się z tym liczyć, proszę Państwa. Niestety.
A co w sytuacjach, bo wspomniała Pani, że też te kary mogą być za to, że rodzic nie przychodzi na spotkania z dziećmi, mimo iż ma...
Oczywiście.
Czy taki rodzic, czyli powiedzmy ta mama czy tata, który pełni tą władzę rodzicielską i u niego jest dziecko, czy może wtedy wnioskować o to, żeby ograniczyć drugiemu rodzicowi te kontakty, w związku z tym, że nie realizuje ich?
Myślę, proszę Państwa, że jasne, jest to jakieś wyjście z sytuacji, jeżeli zdajemy sobie sprawę z tego, że na przykład zagrożenie karą pieniężną, czy w ogóle potem ukaranie karą pieniężną to nie jest sposób na drugiego rodzica, to jak najbardziej wniosek o zmianę tych kontaktów z drugim rodzicem ma sens. Natomiast no, znowu pojawia się tutaj ten główny problem, samo dziecko. Jak w tym wszystkim odnieść się do stosunku dziecka do drugiego rodzica. Jak to wygląda? Czy to jest tak, że ja przygotowuję na kontakt z drugim rodzicem i to moje dzieciątko siedzi i wypłakuje oczy, bo drugi rodzic się nie pojawił, no to czy mój wniosek o albo w ogóle uchylenie tych kontaktów, albo ich radykalne zmniejszenie, czy to ma sens, czy to, jak odbije się to na dziecku? Więc myślę, że trzeba analizować każdą sytuację osobno i no złotego środka w tej chwili tutaj absolutnie nie wskażę. To jest rozwiązanie, które sprawdzi się w jednej rodzinie, ale absolutnie nie sprawdzi się w drugiej. No, może być taki z rodziców, który nie realizuje kontaktów, bo nie pozwala mu na to w tej chwili praca, którą niedawno podjął. No i pytanie, czy ograniczanie mu tych kontaktów to jest jakiś sposób, czy wręcz przeciwnie, należy rozważyć zmianę tych kontaktów i pozwolić mu na to, żeby je realizował w zupełnie innym kształcie, więc to, z jakim wnioskiem do sądu wystąpimy, zależy od indywidualnego przypadku i naprawdę nie ma złotego środka na to. Jest to zawsze jakiś sposób, ale trzeba patrzeć, jakimi konsekwencjami obciążony, niestety.
Dziękuję bardzo za tą rozmowę. Szanowni Państwo, proszę pamiętać, my zdajemy sobie sprawę, że kontakty z dziećmi, ustalanie tych kontaktów, czy też realizacja jest trudna i dla wielu z Państwa być może niezrozumiała, potrzebujecie w tym zakresie pomocy. Dlatego zachęcamy do kontaktu z prawnikami, doradcami obywatelskimi i mediatorami z naszego stowarzyszenia. Możecie Państwo bezpłatnie skorzystać z takiej porady, dowiedzieć się, jakie Państwu prawa przysługują, co Państwo możecie zrobić, jak rozpocząć ten proces w sądzie. Także zachęcamy do kontaktu. Ja dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę i zapraszamy na kolejny film.
Dziękuję również.